Cześć, tu Skaner Umysłu, Psychologia Codzienna. Dziękuję, że jesteście ze mną i zostawiacie swoje reakcje w postaci komentarzy. To naprawdę wiele dla mnie znaczy i motywuje do tworzenia kolejnych treści. Dziś kolejny film, który mam nadzieję da wam wartość w codziennym życiu. Znasz to uczucie, gdy w twojej relacji niby wszystko jest okej, ale coś jest nie tak. Rozmowy stają się krótsze, bliskość rzadsza. Zaczynacie się mijać, jakbyście żyli obok siebie. To nie zawsze kwestia wielkiej kłótni. Czasem to małe, codzienne zachowania, takie, których nawet nie zauważasz, powoli wypalają więź. Dziś pokażę ci 7 takich cichych sabotażystów. Nie po to, żeby cię zawstydzić, tylko po to, żebyś miał lub miała szansę je zatrzymać, zanim będzie za późno. Punkt numer 1. Słuchanie, ale tylko do połowy. To jedno z tych zachowań, które na pierwszy rzut oka wydaje się niewinne. Ale w relacjach działa jak cichy sabotażysta. Znasz to? Twój partner zaczyna mówić o trudnym dniu w pracy. Wspomina coś o nowym szefie, absurdalnych wymaganiach, napięciu w zespole. A ty już w połowie zdania zaczynasz analizować, co on znowu przesadza. Może lepiej, żeby sam się ogarnął, albo najczęściej, co ja mam teraz powiedzieć. Twoja głowa biegnie szybciej niż słowa drugiej osoby. To nie słuchanie, to czekanie na swoją kolej. W relacjach codziennych to zachowanie jest powszechne. W pracy. Współpracownik opowiada o problemie z klientem, a ty już myślisz, jak się wytłumaczyć, albo co byś zrobił lepiej. W domu dziecko opowiada o kłótni w szkole, a ty przerywasz skazaniem, zanim dotrzesz do sedna. W związku. Partnerka chce tylko podzielić się swoim smutkiem, a ty od razu szukasz logicznego rozwiązania, nie zauważając, że wcale nie prosiła o radę. Efekt? Druga osoba czuje się niewysłuchana, niekochana, nieważna. Jakby mówiła do ściany, ładnie uśmiechniętej, kiwającej głową, ale w środku zamkniętej. To takie małe nieuważności, które powtarzane codziennie zaczynają rozbijać zaufanie, bo przecież jeśli ktoś nie słucha mnie naprawdę, to czy ja naprawdę się dla niego liczę? Teraz pomyśl, ile razy ty sam czułeś się zlekceważony, bo ktoś ci przerwał albo zbył twoje emocje szybkim oj, nie przejmuj się. To boli, prawda? I teraz, czy przypadkiem nie robisz tego samego innym, z przyzwyczajenia, nieświadomie? Mała zmiana, wielki efekt. Zatrzymaj się. Nie planuj odpowiedzi. Słuchaj do końca. Nie po to, żeby odpowiedzieć, ale po to, żeby zrozumieć. To jest prawdziwe słuchanie i to właśnie ono buduje relacje.
Kolejne zachowanie, które przedstawię, to szyderczy żart. Niby śmiech, a jednak boli. Oj, przecież tylko żartuję. To jedno z najbardziej niebezpiecznych zdań w codziennych relacjach. Na pozór niewinny żart, sarkastyczny komentarz, ironiczne spojrzenie, lekka kpina potrafi zostawić ślad głębszy niż otwarta krytyka. Dlaczego? Bo atak przychodzi w przebraniu śmiechu. Wyobraź sobie sytuację. Twój partner zapomniał kupić mleko, mimo że mówisz o tym od 3 dni. W odpowiedzi rzucasz: no tak, można na tobie polegać jak zawsze. Z ironicznym uśmiechem. Znajoma pochwali się nową fryzurą, a ty: wow, odważnie, ja bym się tak nie odważyła. Dziecko pokazuje rysunek, a ty pół żartem: to miało być drzewo? No nieźle. I co się dzieje? Druga osoba się uśmiecha, czasem zażartuje z powrotem, machnie ręką, ale coś w niej pęka. Zaufanie, poczucie bezpieczeństwa, pewność siebie. Bo to nie był żart, to była ukryta krytyka ubrana w śmiech. Śmiech, z którego nie można się bronić, bo przecież wtedy brakuje ci dystansu. Nie masz poczucia humoru, przesadzasz. I tu jest największy problem. Zaczynamy się uczyć, że w relacji trzeba się bronić nawet przed tymi, których kochamy. I to boli bardziej niż jedno ostre słowo, bo szyderczy żart nie mówi: coś ci nie wyszło. On mówi: ty jesteś niewystarczający. I jeszcze się z tego śmieje. Badania pokazują, że częste używanie ironii w relacjach jest jednym z sygnałów pogarszającej się więzi. Bo ironia tworzy dystans, a bliskość potrzebuje czułości, nie ciosów pod przykrywką humoru. Jak to zmienić? Nie musisz przestać żartować, ale zacznij się zastanawiać, czy ten żart śmieszy nas oboje, czy raczej śmieszy mnie, a drugą osobę rani? Zamień sarkazm na życzliwy śmiech, zamiast no jak zwykle się nie ogarnąłeś. Powiedz, chodź, ogarniemy to razem. To wciąż może być zabawne, ale bez bólu. A relacja, zamiast pękać, będzie się zbliżać. Okej, lecimy z następnym. Numer 3 to zbieranie punktów, czyli kto był bardziej zmęczony. Brzmi znajomo? Dzisiaj miałam koszmarny dzień. A ja? Ja od 6 na nogach, w pracy masakra, potem zakupy, potem dzieci, a jeszcze ty mówisz, że miałaś ciężko? To nie rozmowa. To bitwa na cierpienie. To konkurs pod tytułem Kto bardziej zasługuje na współczucie. I wiesz, co jest najgorsze? Że obie strony przegrywają.
Zamiast się wysłuchać, porównują. Zamiast się wspierać, rywalizują. Zamiast widzę, że ci ciężko, chcesz pogadać? Słyszymy, a ja mam gorzej. Zbieranie punktów to jeden z najbardziej podstępnych nawyków w relacjach, bo na pierwszy rzut oka wygląda jak próba pokazania, że też masz ciężko, ale w praktyce odbierasz przestrzeń drugiej osobie. Ona nie szukała porównania, szukała zrozumienia. Przykłady? Kto wstał więcej razy do dziecka w nocy? Kto ostatni zrobił pranie? Kto częściej gotuje obiady? Kto więcej zarabia? Kto ma trudniejszych klientów? To jak prowadzenie niewidzialnego notatnika z punktacją. +1 dla mnie, bo to ja dziś odebrałem dzieci. +2, bo nie zasnąłem na bajce. +5, bo zrobiłem herbatę. A kiedy czujesz się niezauważony, ten notatnik leci na stół. Zobacz, ile robię. A ty? Efekt? Zamiast bliskości – rozliczenia. Zamiast empatii – statystyki. Zamiast jesteśmy w tym razem – każdy sobie. Psychologowie relacji zwracają uwagę na coś przerażającego. Związek, który staje się tabelką w Excelu, wcześniej czy później się wyczerpuje. Bo w relacji nie chodzi o równe liczby. Chodzi o uczucie, że druga osoba nas widzi, słyszy i rozumie. Jak to zmienić? Zamiast punktować, przytul. Zamiast mówić ja też, powiedz, to musiało być trudne dla ciebie. Chcesz, żebym po prostu posłuchał? Zaufaj. Czasem najmocniejszy komunikat to ten najprostszy. Widzę cię i jestem tu z tobą. I nagle nie musisz zbierać punktów, bo oboje gracie do jednej bramki. Zachowanie numer 4 to milcząca kara, czyli cisza, która krzyczy. Nie padło żadne wulgarne słowo, nie było krzyku, nie trzaskały drzwi, ale w powietrzu aż gęsto od napięcia, bo cisza też może ranić. To ten moment, kiedy jedna osoba zamyka się w sobie, milczy jak skała i pokazuje, że coś jest nie tak, ale nie mówi co. Znasz to? Coś się stało? Wzrok w telefonie, cisza. Jesteś zły, zła? Wzruszenie ramionami. To porozmawiajmy. Cisza jak betonowa ściana. To właśnie milcząca kara. To sposób, w jaki jedna osoba kontroluje sytuację przez wycofanie. Zamiast powiedzieć, zraniło mnie to, co zrobiłeś, zamyka się i czeka, aż druga strona się domyśli. Albo zacznie przepraszać, albo też się wycofa. I wtedy relacja nie przypomina już dialogu. Przypomina ciche pole minowe. Obie strony chodzą wokół siebie ostrożnie, żeby nie wybuchło. Przykłady? Po kłótni. Nie mam ochoty rozmawiać. Tylko że przez 2 dni. W relacji z rodzicem. Zawiodłeś mnie i koniec kontaktu przez tydzień. W związku. Jeden błąd i nagle druga osoba staje się lodowata. Zero czułości, zero rozmowy, tylko sucha obecność.
Psychologowie ostrzegają, milcząca kara to emocjonalna manipulacja, bo cisza staje się bronią. To kara za coś, o czym często nawet nie wiesz. W badaniach nad komunikacją małżeńską wykazano, że tak zwane stonewalling, mur milczenia, to jeden z najpewniejszych znaków zbliżającego się rozpadu relacji. Bo relacja to nie zgadywanka, to wspólne rozumienie emocji. A jak to naprawić? Zamiast uciekać w ciszę, powiedz: potrzebuję chwili, żeby ochłonąć. Pogadajmy za godzinę. Lub jestem zły, ale chcę o tym pogadać, kiedy będę gotowy. To różnica jak między zamkniętymi drzwiami a drzwiami uchylonymi. Jedne kończą rozmowę, drugie dają nadzieję na dalszy dialog. I pamiętaj, cisza może leczyć, jeśli jest świadoma i tymczasowa, ale jeśli staje się karą bez słów, to powoli zatruwa wszystko. Dobrze, czas na numer 5. Porównania. Cichy truciciel relacji. A czemu nie możesz być bardziej jak Tomek? Wiesz, Kasia to zawsze znajduje czas dla swojego chłopaka. Moja mama to by tak nie zrobiła. Niby tylko słowa. Ale mają moc jak cios w brzuch. Porównania w relacjach to jak ciągłe mówienie drugiej osobie: nie jesteś wystarczający. Nie takim, jakim jesteś, tylko jakimś wyimaginowanym ideałem z katalogu cudzych oczekiwań. To może wyglądać niewinnie. Zobacz, jak oni potrafią razem podróżować, a my? Twój brat skończył już studia, a ty ciągle nie wiesz, co robić. Inni faceci to potrafią się bardziej postarać. Ale dla osoby po drugiej stronie to jak ciągłe przypomnienie, że jest gorsza, że nie dorasta do jakiejś niewidzialnej poprzeczki, która ciągle wędruje wyżej i wyżej. I co się dzieje? Zamiast zbliżenia pojawia się dystans. Zamiast inspiracji – presja. Zamiast razem – wyścig. Psychologia mówi jasno. Porównywanie partnera, przyjaciela czy dziecka do kogoś innego obniża poczucie własnej wartości i osłabia więź emocjonalną. Dlaczego? Bo nikt nie chce być traktowany jak projekt do poprawki. Badania pokazują, że pary, w których często występuje porównywanie do byłych partnerów, znajomych czy rodziny, mają aż 3 razy większe ryzyko rozstania niż te, które skupiają się na własnym stylu relacji. Zamiast porównywać, doceniaj. Nie, inni rodzice to robią więcej. Tylko doceniam, że mimo zmęczenia znalazłeś dziś dla mnie czas. Nie, ona tak dobrze gotuje. Tylko uwielbiam, jak robisz tę swoją ulubioną pastę, smakuje jak wspomnienie lata.
To różnica między oceną a wdzięcznością. Jedna buduje mury, druga mosty. A jeśli już czujesz, że coś ci doskwiera, powiedz to bez porównań. Zamiast zobacz, jak on traktuje swoją dziewczynę. Spróbuj, chciałabym, żebyśmy spędzali razem więcej czasu. Zamiast dlaczego nie jesteś bardziej jak... Spróbuj. Czego mi brakuje, to... Bo porównania odbierają relacjom autentyczność. A przecież w byciu razem chodzi właśnie o to, żeby być sobą, nie cudzym cieniem. Zachowanie numer 6. Brak ciekawości, czyli milczący rozłam. Co tam u ciebie? Aha, no spoko. I cisza. Tak wygląda rozmowa, gdy brakuje ciekawości. Ciekawość to nie tylko pytania, to zainteresowanie człowiekiem, który jest obok. To chęć zrozumienia, co czuje, o czym marzy, czego się boi. A gdy tej ciekawości nie ma, relacja obumiera w ciszy, jak roślina bez wody, niby stoi, ale coraz bardziej usycha. Wyobraź sobie to. Wracasz po ciężkim dniu z pracy, a druga osoba nie pyta, co się wydarzyło. Nie dopytuje, gdy wspominasz o czymś ważnym. Zmienia temat, gdy zaczynasz mówić o swoich emocjach. Z czasem zaczynasz zamykać się w sobie. Skoro go to nie obchodzi, to po co mówić? Ona i tak nie słucha, więc lepiej zamilknę. A potem pojawia się obcość między ludźmi, którzy kiedyś znali się na pamięć. Brak ciekawości to brak więzi, bo więź nie powstaje z bycia obok. Ona rodzi się z pytania, słuchania, dopytywania. Jak się dziś czułaś na tej rozmowie o pracę? Co cię ostatnio zaskoczyło? Dlaczego tak bardzo zależy ci na tym projekcie? To drobne pytania, które niosą ogromną wartość, bo mówią: widzę cię, słyszę cię, jesteś dla mnie ważny. Psychologia mówi wprost. W relacjach, w których ludzie przestają zadawać pytania, spada poziom zaufania i intymności. Ciekawość to klej emocjonalny. Bez niej wszystko zaczyna się rozklejać. Badania Johna Gottmana wykazały, że jednym z najbardziej przewidywalnych wskaźników rozpadu związku było ignorowanie tzw. bid for connection, czyli drobnych prób zainteresowania ze strony partnera. Na przykład: zobacz, co dziś znalazłem. Miałem dziwny sen. I cisza z drugiej strony. Zero reakcji, zero ciekawości i powoli związek się kończy. A więc co robić? Zamiast tylko pytać, jak było w pracy, spróbuj, co cię dzisiaj zaskoczyło? Z kim się dziś najlepiej rozmawiało? Co byś chciał zapamiętać z dzisiejszego dnia? Bo prawdziwe zainteresowanie to prezent, który pokazuje, jesteś dla mnie ważny. Nie dlatego, co robisz, ale dlatego, kim jesteś.
Ostatnia już dzisiaj rzecz to oczekiwanie czytania w myślach, czyli ukryta gra, w której nikt nie wygrywa. Cisza. Siedzisz z boku, zła, rozczarowana, ale nie mówisz nic. Boś powinien się domyślić. Bo gdyby mu naprawdę zależało, to by wiedział. To jeden z najcichszych, ale najbardziej destrukcyjnych mechanizmów w relacjach. Oczekiwanie, że ktoś będzie wiedział, co czujesz, co myślisz, czego potrzebujesz. Bez słów, bez sygnałów, bez rozmowy. Ale twój partner, przyjaciel, rodzic to nie telepata, to nie wróżka z kulą, to człowiek. I choć znacie się dobrze, choć powinien wiedzieć, to nie ma szans zawsze trafić. Przykład? Jestem na niego zła, że nie pomógł mi z kolacją. A powiedziałaś mu, że potrzebujesz pomocy? Nie, ale przecież widział, że się krzątam. Brzmi znajomo? To codzienny dramat wielu relacji. Zamiast komunikować się wprost, gramy w grę, zgadnij, o co mi chodzi. I zawsze ktoś przegrywa. Psychologowie nazywają to ukrytą agresją pasywną. Brak jasnej komunikacji nie tylko utrudnia zrozumienie. On wzbudza frustrację, dystans i obwinianie. Tworzy napięcie, którego dałoby się uniknąć jednym zdaniem. Potrzebuję twojej pomocy. Jest mi smutno, bo chciałbym, żebyś... Czasem robimy to nieświadomie, bo boimy się być odrzuceni, uznani za słabych albo po prostu nigdy się tego nie nauczyliśmy. Ale domyślanie się, aluzje i obrażone spojrzenia to nie komunikacja. To zasłona dymna, która psuje nawet najbliższe relacje. W badaniach nad relacjami zauważono, że pary, które komunikują potrzeby wprost, nie tylko rzadziej się kłócą, ale też czują się bezpieczniej i bardziej kochane. Bo nie chodzi o to, żeby ktoś nas czytał, chodzi o to, żeby chciał nas zrozumieć. A to możliwe tylko wtedy, gdy mówimy otwarcie. Więc zamiast oczekiwać, że ktoś się domyśli, daj mu szansę. Powiedz, nie zakładaj, nie testuj, nie obrażaj się w ciszy. Bo relacje to nie zgadywanka, to dialog. I im częściej go podejmujesz, tym bliżej siebie jesteście. I to był ostatni z 7 punktów. Te 7 zachowań to nie są wyroki, to lustra. Zamiast myśleć, o, mój partner tak robi, spytaj siebie, czy ja tego nie robię? Bo prawdziwa zmiana w relacjach zaczyna się od siebie. Jeśli któryś z punktów cię poruszył, to dobry znak. To znaczy, że ci zależy. Jeśli chcesz więcej takich psychologicznych skanerów codzienności, subskrybuj. A teraz daj znać w komentarzu, które z tych zachowań najczęściej widzisz u siebie. Zacznijmy rozmowę, nie ciszę. Do usłyszenia.